What do you think's out there?
Myślisz, że co tam jest?
Your father.
Twój ojciec.
There's war brewing in this territory.
Trwa tu wojna.
Brigham Young trying to make his kingdom.
Brigham Young buduje królestwo.
President trying to stomp it out.
Prezydent chce je zniszczyć.
These natives here,
Jeśli nie zamordują cię rdzenni, zginiesz w górach.
you got the Wasatch Mountain Range. Grizzlies, riled up Mormons.
Grizzly, wilki, mormoni. Jesteśmy wybrańcami. Ten świat nie daje forów samotnej kobiecie.
This doesn't seem to be a world that favors a woman on her own.
Civilization and civilized, two different words entirely.
Cywilizacja i cywilizowani to dwa różne słowa.
Heading west is a mistake.
Podróż na zachód to błąd.
I have no choice.
Nie mam wyboru.
Where are you taking us?
Dokąd nas prowadzisz?
You don't listen.
Nie słuchasz.
Oh, I listen. I just don't trust you.
Słucham, tylko ci nie ufam.
We set out at first light.
Wyruszamy o brzasku.
One step closer to the life I promised.
Krok bliżej życia, które ci obiecałem.
Someday,
Pewnego dnia cały ten kontynent będzie nasz.
this entire American continent will be ours.
Skąd w twoich ludziach taka żądza zabijania?
Fear.
Strach.
Everything I've done, it's been for him.
Wszystko to zrobiłam dla niego.
Whatever you've done to protect you all, ain't no sin in that.
Cokolwiek zrobiłaś, by was chronić, nie było grzechem.